Hej, cześć moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Mam przyjemność zaprosić was na kolejny odcinek, tym razem nie z Diablo trzy, a taki odcinek świąteczny, w którym e, chciałbym wam życzyć wszystkiego, wszystkiego dobrego e, z racji zbliżających się świąt bożonarodzeniowych. E, dużo, dużo, dużo zdróweczka, spełnienia marzeń, e, dużo prezentów pod choinką, tak aby święta takie jakie będą, e, jakie by nie były, żeby przyniosły wam radość, spokój ducha, no i przede wszystkim e, miłej, rodzinnej atmosfery. E, no i co, Diablo Maniakom życzę, życzę samych primali w tym sezonie, jak najwyższych wyników, jak najwyższego paragonu, żeby te Diablo jeszcze e, każdy kolejny sezon aż do Diablo cztery e, był naprawdę taki mega, żebyśmy grali z uśmiechem na twarzy. No i na chillu przede wszystkim Diablo to gra, w której e, się chillujemy, bawimy razem, fajnie spędzamy czas. Także tak to by wyglądało. No i moi drodzy, e, oprócz życzeń bożonarodzeniowych chciałbym was e, zaprosić również na stream wigilijny. E, taki mój kana- kanałowy stream wigilijny, który odbędzie się już w najbliższą środę dwudziestego trzeciego grudnia. Będzie to stream dwunastogodzinny, w którym e, będzie, moi drodzy, giveaway. E, giveaway w postaci trzech subgiftów, które będę miał dla was. E, I będzie to stream, moi drodzy, z czterech gier, wszystkich gier, które aktualnie mam na kanale, czyli Cyberpunk, e, będzie Wiedźmin, będzie Project Diablo dwa, będzie Diablo trzy. Dokładne godziny, co, jak, e, co i o której będziecie już mieli, w har- już macie w tym momencie w harmonogramie u mnie pod kanałem, także możecie sobie zerknąć, e, co i o której będzie jaka gra. E, Giveaway będzie od-, e, odbędzie się w e, grze Marbles on Stream, czyli w tych kuleczkach, co kiedyś graliśmy, że na mapkach się kulki ścigają e, i kto pierwszy wygrywa, to kto pierwszy zleci do mety, to wygrywa. E, no i moi drodzy, będzie to Grand Prix, jeden duży wyścig Grand Prixowy, czyli sześć mapek, e, sześć map i po prostu pierwsze miejsce zwycię-, po już po sumowaniu punktów, e, z tych sześciu map, e, pierwsze miejsce otrzyma ode mnie subgifta tieru trzeciego, drugie miejsce otrzyma subgifta tieru drugiego i trzecie miejsce otrzyma ode mnie subgifta tieru pierwszego. Em, wszystkie p-, o, informacje dotyczące tego, jak brać udział i tak dalej, o, będą, będzie to rozpisane w poście na Facebooku, będzie to rozpisane na, e, Discordzie w dziale ogłoszenia, em, ale zasady są proste. Jeżeli ktoś na przykład pierwsze miejsce wygra, e, tier trzeci, a już to będzie na przykład osoba, która ma u mnie tieru trzeci na kanale, to będzie miała prostą możliwość albo e, ja kupuję tej osobie następny miesiąc e, tier trzeci suba, albo ona będzie mogła tą subskrypcję komuś, e, wybranej, oczywiście wybranej osobie przekazać. To samo się tyczy z tierem drugim, z tierem trzecim. E, myślę, że to będzie taki naj-, najsprawiedliwszy, e, naj-, najsprawiedliwsza decyzja. No i cóż, moi drodzy, żeby dłużej, e, wam tutaj nie ciągnąć tego filmiku, raz jeszcze chciałem życzyć wszystkiego, wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że w środę wpadniecie, e, chociaż nawet na chwilę, żebyśmy sobie złożyli życzonka, żeby, e, tak chociaż na chwileczkę się zobaczyć poprzez kamerkę, czat. E, po tym całym roku, jaki spędziliśmy razem, kolejnym roku moim streamerskim, który myślę, że wypadł naprawdę fajnie. E, zrobimy sobie jeszcze jedno wielkie podsumowanie, to już pod koniec roku na te święta e, taki stream mam zaplanowany. W razie pytań piszcie wszystko w komentarzach. Raz jeszcze wszystkiego dobrego życzę. No i cóż, zapraszam. Cały harmonogram na ten, na ten tydzień już macie zaktualizowany, możecie zerkać. I tyle. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. Startujemy oczywiście godzina dwunasta, gdzie to dwunastogodziny live do dwudziestej czwartej. Bye, bye. Do zobaczenia.